<laughs> Witam serdecznie, poświętnie. Kochani, jest kilka spraw, z którymi się chciałem podzielić ze społeczeństwem, fanami i przeciwnikami. Po pierwsze, na jednym z profili umieściłem swoje zdjęcie, nie swoje zdjęcie, co ja mówię, zdjęcie strażaków. Kochani, wiecie doskonale chyba już wszyscy, że byłem strażakiem, jestem na emeryturze pożarniczej, byłem komendantem zawodowej Straży Pożarnej. Ale to nie o to chodzi. Podjechali wczoraj, wychodzę, wrzucili mi do skrzynki trzy profesjonalne czarne maseczki. Bomba. Ja miałem dla swoich dziewczyn kupione w aptece, ale te są profesjonalne, wielokrotnego użycia. I pytam się, kto zapłacił za to, chłopaki. A oni mi mówią, że to pan burmistrz Wieliczki. Bardzo się cieszymy. Podlizuje się społeczeństwu, bo u PiSu ma już posrane, bo się wypisał <laughs> kiedyś. Dobra. Druga sprawa, oczywiście strażacy mnie znali, się okazuje, panie Czapkiewicz, mówią panie Czapkiewicz, znamy córkę, bo pracują z nią w kopalni w Wieliczce, znaczy jedną z córek. <laughs> I zapraszają mnie do współpracy w Jankówce z OSP, na pewno chłopaki przyjdę i pomogę wam doświadczeniem. Druga sprawa, propozycja jest Senatu. Jak się skończy kadencja Dudusia, to niech sobie poczeka do uczciwych wyborów, uczciwej kampanii, a do tego czasu zastąpi go marszałek Senatu. Superowo. No i co, kochani, w mundurze jestem jednym, <laughs> tym razem granatowym. Antoni Ruch, tak, Ruch Antoniego, dobrze. Happy Time, tak się chyba mówi. Kochani, jeden mundur dzisiaj wyprałem, czarny, bo żałoba już znika. Coraz bardziej przechodzę do granatu. <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkich i na kanał YouTube Opowieści Czapajewa.